Ale pierdolnie!
Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to jest czwarty odcinek Zagrajmy w World of Warcraft. A witam was YouTubek i Roczy.
No, witam serdecznie.
Właśnie zrobiliśmy tam kilka questów, które mieliśmy tutaj zrobić. No i właśnie wchodzimy do... Yy, gdzie my wchodzimy? Do Darnassus wchodzimy.
Barna.
Do stolicy Night Elfów. Oh yeah! Dobra.
O, przestało padać.
No, bo tutaj to jest... A nie, dach nie ma. Dobra. Ja jeszcze wziąłem sobie questa na, y, dla druida na niedźwiedzia. On się znajdował... Właśnie on się znajdował mm, tutaj. Obok tego tam... Obok typka z... O, tam jest ten quest. Obok typka z fontanną tam jeszcze był taki typek obok. Ktoś nie wiedział. Druid Trainer, no właśnie.
O, patrz, tu jest kukło do trenowania.
No.
Trenujemy.
Ale nie, nie teraz. Musimy... Chodź po quest, quest oddać.
No dobrze.
To chyba tędy się idzie.
Nie tędy.
Tędy, kurw.
A nie, dobra.
Chociaż nie wiem, kurwa. Chociaż nie, czekaj. No tędy chyba.
Prosto i potem w prawo.
O tak, kurwa. Od ucha do ucha, śmiejmy się, aż ucha. Mamy dziesiąte levele. I nabite...
No tak.
Ja mam pięćdziesiąt procent prawie. A Michael?
Ja mam prawie sześćdziesiąt.
No, no to prawie jedenaste.
Poczekaj pan chwilę.
Dobra.
Dobrego dziecka pewnego to jest.
Tutaj musimy sobie zrobić quest, oddać questa tego Timberling Seed. O, quest jest kolejny. Oh yeah. No dodało mi Reinvention? A to ktoś mi chyba dał. Już nie wiem, może z questa. Dobra, muszę jeszcze tutaj oddać. Jeszcze na druida mam questa. O, Druid Trainer. Elo. Entraticus to jest dobre.
A którą się ubrać?
Moonfire. Mark of the Will to jest dobre. Healing Touch i Reinvention też.
Dobra, jestem.
No. A co?
Ale niestety będziemy nagrywać dzisiaj trochę krócej, bo niestety muszę jechać do wujka na urodziny, czy tam imieniny.
A, no to ten, no to przestaniemy nagrywać i po prostu staniemy w miejscu i zaczniemy nagrywać kiedy indziej, nie?
Także... No, damy sobie radę jakoś to na pewno.
To za ile spadasz?
No to dziesięć minut gdzieś będę w trakcie nagrywania się ubierał, także może trochę, trochę dłużej nagramy.
Okej. Dobra, tutaj ten...
Czekaj, tutaj niby jakiegoś questa mam.
Ja oddaję tutaj questy.
No ja też niby mam questa.
Kurweczkę.
Patrz, w tym miejscu, gdzie stoję, a tutaj jest jakiś znak zapytania, a tego typa nie ma.
Aha.
A, bo tu się chyba wchodzi. No, tu się wchodzi.
Co, wujek masz czterdzieści? <laughs>
Nie wiem, ile on tam ma lat. Dwa jeden.
A imieniny?
No, jadę dlatego, że może coś hajsu dostanę, nie?
Aha. Mm. <laughs> Zawsze w tym samym celu.
No jak?
Czekaj, gdzie jest ten druid? M- muszę się udać do Moonglade chyba.
Ja jestem u tego, Rogue Trainer.
Ja muszę do Moonglade teraz iść, tylko czekaj.
Właśnie biorę
Gdzie był ten czar? Tutaj gdzie... Ja chyba miałem czar taki.
jaki?
Żeby do Moonglade iść.
No po co?
No bo tam muszę...
Co tam questa musisz oddać?
W kurweczkę. No tam jest na tego, na druida. No więc muszę tam w kurweczkę iść. Oh yeah. Przetransportowało. Od ucha do ucha, cieszę się, że słucha mnie.
No i to co? Będziemy pokazywać widzom nasze tamte drugie postacie, którymi gramy?
O, od, odkryłem Moonglade. No ja to nie wiem dokładnie, czy będziemy, czy nie.
Gdzie ty jesteś?
Moonglade.
Jak ty się tam dostałeś?
No przeteleportowałem się.
Jak to? Czym?
A tylko dla druida.
No tu co to?
Czemu? Nie, ty żeś chciał przecież.
A ja czym tam mam dojść?
No nie możesz tutaj dojść, bo to jest dla druida, no. Quest dla druida robię. Na miśka.
A, ten quest. Dobra.
Great Bear Spirit. To już chyba będzie ostatni z tego co pamiętam. No i właśnie, macie, macie tutaj sobie pokazane, jak zrobić questa na miśka.
Ale? Aha, fajnie. Ty, a jak się tam, jak tam było, o, to, to jakie tam było dojście do tego, do Dark House?
Gdzie?
A, jejku, do tego miasta, co tam mieliśmy iść.
Czekaj, gdzie ten typek poszedł?
Gdzie tam się dojście?
Do, te...
A?
Do jakiego miasta? Darkshore?
Tak.
To nie wiem, chyba się płynęło czymś.
Kurde. O, widzę, że tutaj będziemy sobie wybierać tygrysy potem do jeżdżenia. No.
No, no. A tygrysy właśnie fajnie. Lubię tygrysy.
No.
Tylko nie pamiętam dokładnie, co tutaj się robiło z tym.
To...
A, gadało się z nim tylko chyba. O, jakiś typek jeszcze jest. Oh yeah. Ty jaki wielki. Jakie bydle, kurwa.
Co wy?
No trzeba sobie z nim tylko pogadać.
Aha, a wiesz, że tutaj jeszcze mamy questy?
I have heard Tom.
Kamil.
Co?
Wiesz, że w tym mieście ja mam jeszcze questy?
No typek... No, ej, typek myśli. Przed, przeteleportował się do Moonglade, tak jest w Moonglade. Ja też tak zrobię. Po co mam iść taki kawał?
Ej, Kamil.
No i jestem sobie w Moonglade. No.
Wiesz, że mamy w tym mieście jeszcze questy? Przynajmniej ja mam.
Ale gdzie w mieście?
Koło Doruar. Darnassus.
A no co? Dobra.
Ja tam mam jeszcze questy.
Już trzeba będzie je zrobić.
Dobra, ja na ciebie czekam, a zacznę się ubierać już, nie?
No, ale nie wiem jak teraz...
A opowiedz jeszcze będzie, jaki, z jakich gier będziemy nagrywać w końcu u mnie, nie?
A, no to z jakich właśnie? Battlefielda trójki. Na pewno i...
No, na pewno.
Znaczy, nie wiemy, czy zrobić tak, że będziemy... Że będę ja u Michała i będziemy nagrywać. Czy... Czy będziemy tak nagrywać, że... Obydwoje będziemy wstawiać, tak na przykład będziemy, będzie kanał nestea dwieście i Prorok na przykład i będzie przedstawiane teraz. Muszę teleportu użyć, kurde bela. Mm. Hearthstone mam jeszcze pięćdziesiąt sekund. To pomaga? Hearthstone. Ale mam... Kurde, będę musiał iść taki kawał do tego miasta. Back to Darnassus, to jest ten quest? No. Oj, kurde bela.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Znowu coś działa moim łbem, kurwa. E, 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 e. Dobra. Moja magiczna aura przyszła. Dobra. Kurde, mogłem sobie tam Hearthstone'a, Hearthstone'a ten zrobić. A tutaj są jeszcze questy. A chyba ja wiem, jak tam przepłynąć. Albo tu, albo gdzieś tutaj jest port. Co trzeba przepłynąć, Michał? Na pewno. Ale sobie się nie da dać. Dobra, czekajcie, ja na chwilę przerwę nagrywanie, jak dojdę do Darnassus, to dopiero zacznę. Dobra, już jesteśmy. Tylko żeśmy musieli, tylko ja musiałem do, dojść do tego Darnassus, oddać questa, który znajdował się tutaj i dostałem nowego questa na druida Body and Heart, w którym trzeba się udać do Darkshore. Tutaj. No, tutaj mam jeszcze questa jakiegoś. O, proroczy. O i teraz właśnie masz jakieś profesje, bo właśnie przyszliśmy pokazać, jak się nauczymy profesji.
Co?
A więc
No ja mam już skinning.
herbalizm. Ty masz skinning i leatherworking, nie? Możemy sobie podejść do takiego ludka, który ma taki znak i wtedy...
No tylko skinning na razie mam.
Mm, znaczy nie znak, no. On ma, pokazuje dane miejsca. Gdzie są. A masz Innkeepera zapisanego?
No dobra, gdzie ty chcesz iść?
No ja to idę tutaj sobie.
Co mam?
Innkeepera. Masz?
Nie.
Dobra, chodź. Bo nie, ty nie musisz w sumie iść. Masz nauczonego tamtego, ja tylko herbalizm idę się nauczyć.
No przejdziesz. No.
Trzeba w sumie tutaj. Właśnie teraz sobie w sumie gadamy na TeamSpeaku trzy, może będzie lepiej słychać. Takie to jest niestety głupie, że na laptopie jest inaczej. Trochę.
Ty masz to?
No, czekaj, bo tutaj mam. Na laptopie jest inaczej, bo nagrywają się dźwięki, kurwa, z tego. No. Yy, bardziej się nagrywają dźwięki z komputera niż z głośników, bo jest nastawione na głośniki niestety. I tak wychodzi to. Dobra, chodź tutaj. Albo nie, nie musisz iść, co ja gadam. Zaraz tam przyjdę. Tutaj pewnie też jest alchemia obok.
Dobra.
A więc tak, jeszcze sobie tutaj skończę, tutaj nauczę się tylko. Skończymy tutaj tego questa, Tumors. No i będziemy się udawać do Darkshore. Michale, tak? Będziemy się udawać do Darkshore, tak?
Tak.
No.
Gdzieś tu pola. Czekaj, bo ja muszę... Herbalizm i alchemia. Alchemii tu nie ma niestety. Kurde, bla. Gdzie może być kurwa? O, tu jest jeszcze jeden taki typek. Możemy do niego znowu podejść. Widzę, że jedenasty level masz. <laughs>
No.
Ja mam prawie, no. Teraz alchemii.
Nie wiem, widzę.
O ja, alchemii jest tam dalej. Głupio się tutaj podrusza trochę w tym mieście. Hmm. Ale to nic trudnego w sumie jest. No. E do, do, pamiętasz, do Darkshore to się statkiem płynęło, nie?
Wiem.
Aha.
Ale to Darkshore to nie w tym miejscu przecież ten statek jest.
A to w... Nie tutaj w Darnassus? Czekaj.
Nie.
Czekaj. A ja, ja już chyba wiem gdzie. Tu je... Nie, nie, tu. Tu jest chyba. Tu gdzieś był. Chociaż nie, no nie wiem, no już w sumie musimy zobaczyć. Jeszcze.
No ja wiem, gdzie jest, bo mam tam questa.
No. Ja nie mam. Ja mam tylko tumor z questa. Innego nie mam.
Z tego miejsca to mam jeszcze parę questów.
Nie wiem, ja nie mam. Nie wiem czemu. Mm, mm, mm. A więc nauczę się tylko tej prowki. Pójdziemy, jak mówiłem.
Dobra, dawaj, tam ja już tam idę w tamtą stronę.
Pójdziemy skończyć tutaj te questy. I później pójdziemy już do Darkshore. Znaczy będziemy, pokażemy jak tam płyniemy w sumie. No bo żebyście wiedzieli jak, gdzie to się znajduje. No. Chyba tu na dole jest. Tam się dało.
Kurde, tak to z buta się zapitala, że...
Chwilka. Mm, dzwoni do mnie na Skype'ie, Jezu. No, Robert do mnie dzwonił. <laughs> Czekaj chwilę.
Co, co?
Nie, nie wiem, dzwonił na Skype'ie. Sorki, że ten... Te, jeśli to był jakiś kłopot czy coś. Ale to tam nic się nie stało. Czekajcie. Dobra. Ja już się nauczyłem. Mamy tutaj alchemii i herbalizm. Tutaj mamy, możemy sobie ustawić Find Herbs. Teraz tutaj nam będzie pokazywał na tej minimapce, gdzie się, gdzie się znajdują różne takie kwiatki do zebrania. I mamy alchemii, z których robimy eliksirki, które można później za dużo opchnąć pieniędzy. Dobra, idziemy zrobić tego questa i już będziemy, przy nagrywaniu będziemy się już znajdować tam, gdzie trzeba płynąć do Darkshore. No, to na razie. Na razie kończymy, no. Dobra, już jesteśmy, tylko tutaj trzeba wejść do tego portalu, aby się dostać do tego miejsca. No.
I statek przypłynął, ojej. Dajemy questa i płyniemy tutaj do Darkshore. Tam, tamto miejsce z tym portalem jest właśnie w Darnassus. Ojoj. Nie, ja chyba nie zdążę na ten statek.
A to jest ten...
No. Widzisz, Darkshore pisze.
No.
Proszę, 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 proszę. Uje! Witam kurwa serdecznie. Dobra, no jest tak, tutaj trzeba naprawić się. O, to są jakieś typki. Jeszcze tutaj coś jest. No. No. Dawaj, płyniemy, Michaelu.
No, no,
Uje. Chyba wypadnę. Mam, nie, ja mam chorobę morską.
nie da się wypaść.
Uważaj, bo jeszcze wypadnę. Będę żygał. Płyń już nie melanż.
Nie, wypadłem.
Nie wytrzymam.
Ale zrzut.
Nie, dobra, to ja tutaj będę ten. To ja tutaj pójdę trochę, no nie, no to przyjdź tutaj. Oks. Okej.
No, okej, żeby dopłynął za statkiem.
No to wejdź tam do tego portalu sobie. A co, a co, gdzie ty? A, bo tu tam musisz płynąć. No za statkiem płynie. <laughs> Patrzcie, tu jest ten. <laughs> Płynie. O nie, bym padł teraz ja.
<laughs>
Dobra, gdzie to jest? Tu. Okej, już dopłynąłem.
Nie upadłem.
Odedo, Odedo wciąż płynie. Dobra, jestem.
Zginąłem.
Zginąłeś?
No.
Dziwne. Na ile masz sicknessa? Ej, ty można do trzech miejsc się dostać.
Teraz wyginąłem.
Nie wiem, no. A, nie wiem gdzie dokładnie. Wiem, że tam do tego. Do Darnassus? Coś, coś nie wiem. Tutaj wiem, że na pewno tam do tego miejsca, skąd wypłynęliśmy. Czyli właśnie...
Dobra, żywo.
Z tego. Czy to ja mam tam questa? O Jezu, mam tam questa. Oh my god. Ale tutaj też mam questa na miśka, szybko go zrobię. Jeszcze jak trzeba będzie wrócić tam, to się wkurzę naprawdę. Michał nas dogoni jak coś, a tutaj najważniejsze ja bym wam pokazał, jak tutaj robię. Tam są jeszcze questy. Jak laguje coś trochę, kurwa. Właśnie. Innkeeper. Jakiś gościu. Mam właśnie Gearscora, który pokazuje yy, no, nasz taki poziom. Ile mamy punktów G S? Ja mam dziewięć.
Dobra, jestem.
No. Później wezmę te questy, teraz idę tylko zrobię na tego. Na druida questa dla miśka.
Kręcisz?
Co?
Kręcisz jeszcze?
No kręcę.
Dobrze.
Tylko tutaj zrobię tego questa i będziemy chyba kończyli se. No i dokończymy już tutaj, jak wszystko tam zrobimy. Przy tym Darnassus tutaj będziemy zaczynali, to będziemy go już kręcili. No. Opis blumy. Oj, widzicie, podchodzicie sobie do takiego kwiatuszeczka. Klikacie prawym przyciskiem myszki i widzicie, robi się i mamy. Kurwa. Ojeju. Zlagowało. Tylko o co tutaj chodzi w tym questie, nie wiem. Do końca.
Jakim jeszcze?
No tutaj mam takiego questa. No, yy, tutaj właśnie na miśka dla druida. trzynasty level humanoid. Tędy nie będę przechodził, bo mnie jeszcze dedną. Tutaj przejdę. Znowu Moonkin. To trzeba coś, jakąś rzecz użyć.
Ha, ja sobie lecę na gryfie.
O kurde, goni mnie frajer.
Słyszysz?
No co?
Ja sobie lecę na gryfie tam, gdzie ty jesteś.
Tak?
Wiesz? No?
Być może. No na gryfie też się można dostać. Czekaj. Co tutaj trzeba zrobić w tym questie w ogóle? Trzeba wejść do tej jaskini. Chyba.
No jasne, że tak. Mi teraz ten frajer nie wyszedł i nie zaatakował. Najpierw tego ubiję, później tamtego drugiego. Jak ja nie lubię jaskiń.
Dobra, jestem już w Darkshop.
No ja tutaj robię na druida questa. Jak laguje. Masakra. A, to tutaj jest od razu. By to w tej jaskini było.
Nie, ile jest questów.
No dużo tam questów jest. No jeszcze ten typek zaatakuje. Będzie przerąbane. No dużo tam questów jest w miarę.
Bardzo dużo.
No ale to później zrobię.
No to ja wszystkie teraz.
Tutaj trzeba wykorzystać tą rzecz. O, widzisz, działa. Lunaklaw? Ojeju. Będę musiał się z typem bić. No. Oj, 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 oj. Jest, udało mi się.
Co ci słowa?
Zabić typa i pogadałem se z nim i mi się udało zrobić questa. Ojej.
G Z, G Z.
Tylko teraz będę musiał iść. Dopiero go będę mógł, mógł oddać w tym. Darnassus, no nie. Mnie to wkurza. Takie coś.
Co cię wkurza?
Może trzeba dopiero będzie w Darnassus. Znowu taki kawał iść. Ale chociaż będzie misiek, oh yeah.
O.
A miśki bardzo lubię.
No ja cię nie mogę, jest prosto.
No, dużo. A to w następnym odcinku będziemy je robić dopiero, nie?
Nie wiem, jak tam chcesz. No w sumie to tak.
Dobra, ja teraz się... Wiesz, teraz ja tylko kurwa się telepopnę do tego. O Darnassus i oddam, nie?
No dobra, ja już wchodzę na swoją drugą postać.
Na kogo?
No... Nie wiem kogo jeszcze.
A ty co w końcu wbijesz do mnie?
No tylko muszę zjeść obiada.
Także powiedz do mnie jeszcze, że będziemy nagrywać na tego Battlefielda trójkę.
No. Battlefielda trójkę to u Michała. Właśnie zamierzamy jednak zrobić ten kanał tak nestea dwieście i Prorok. To będzie tak, że mm, przez, przed każdym filmikiem, że będzie ktoś przedstawiał, będziecie wiedzieli, kto to jest. Na przykład siema, tutaj nestea dwieście, czyli ja kurweczkę. I albo Dado będzie mówił siema, tutaj Prorok, tak? Prorok?
Dokładnie.
Co?
Mówię, że dokładnie.
No. No i, i będziecie wiedzieli, no bo Dado ma trochę lepszego, znaczy ma lepszy komputer. Ode mnie nie trochę. No i dlatego mu chodzi Battlefield trzy i ma też kupionego, no i dlatego będzie on nagrywał. A ja tylko Bad Company dwa nagram jak coś. To takie lepsze, nowsze gry to u, u Proroka będą, tak?
No.
Dobra, to oddam tylko questa. Będziemy kończyli na dzisiaj.
Spoko.
Druid Trainer to jeszcze czarów mogę się jakoś nauczyć. Moonfire, drugi poziom. Demoralizing to jest dla miśka, dobra.
Dobra, muszę znowu tailoring trenować.
Jest miś, jest miś. Chyba będzie miś, proszę misia.
Masz miśka?
Nie, proszę mi go dać. Oh yeah, miś.
Masz?
No.
Dużo.
No i teraz go tutaj przeniosę. I proszę bardzo, jestem super misiem. Elo. Ciekawe, czy może tańczyć. Ojej, ojej, jak się tańczę nim. Jak on zarobi się dać na dwóch łap. Dobra. Okej.
Dobra, ja sobie lecę do Stormwind.
No dobra, to my dzisiaj na, na dzisiaj będziemy kończyli. A wie, i w następnym odcinku będziemy robili questy w Darkshore, a więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Na razie wszystkim.
Na razie.